Cześć, mam na imię Ola i zapraszam Cię na jogę kręgosłupa. Usiądź sobie wygodnie. Usiądź sobie w siadzie skrzyżnym. E, możesz usiąść bezpośrednio na macie lub użyj kostki albo poduszki, jeżeli e, siedząc bezpośrednio czujesz, że Twoje biodra są spięte. Połóż dłonie na udach, odepchnij się od nich, wydłuż kręgosłup. Brodę lekko cofnij do mostka, ściągnij barki, łopatki. I poczuj swój oddech i zauważ swoje ciało. Zauważ, że siedzisz. Poczuj, jak faluje Twoje ciało od wdechu i wydechu. Delikatnie zamknij usta i staraj się cały czas oddychać głęboko przez nos. Zauważ wdech, zauważ wydech. Zauważ taką przyjemną ciszę, pauzę między wdechem a wydechem. I prześledź teraz oczami wyobraźni swój kręgosłup. Zauważ go u podstawy, zauważ kość ogonową, poczuj kość ogonową. Przenieś swoją uwagę na odcinek lędźwiowy, zauważ swoje krzyża, lędźwia, czyli dolny kręgosłup. Jak się tutaj czujesz? Czy czujesz przestrzeń, czy czujesz zgniecienie kręgów? To jest takie miejsce, gdzie szczególnie jest narażone na napięcia, więc upewnij się, jak czuje się dzisiaj Twoja przestrzeń lędźwi. Spróbuj kierować się tam jak najwięcej oddechu. Spróbuj oczami wyobraźni rozciągnąć to miejsce. Spinaj się po kręgach coraz wyżej i przenieś swoją uwagę na odcinek piersiowy, czyli przestrzeń między łopatkami. Jak czują się dzisiaj Twoje łopatki, jak czuje się kręgosłup w tym miejscu? Czy za bardzo nie zapadasz się w barkach? Spróbuj delikatnie ściągnąć łopatki na plecach, tak by poczuć, że mostek lekko Ci się uniósł. Żebra swobodnie pracują.
Upewnij się, że nie włożyłeś dziś, nie włożyłaś emocjonalnego plecaka. Czy na tych plecach nie siedzą jakieś nerwy, napięcia, emocje. Też oczami wyobraźni spróbuj ściągnąć ten plecak i odłożyć gdzieś go na bok. Nie jest ci teraz do niczego potrzebny. Uwolnij swoje plecy. I spinaj się kręgami jeszcze wyżej. Zauważ swoją szyję. I zauważ to miejsce, gdzie twój kręgosłup styka się z czaszką. Wyciągnij podstawę swojej czaszki do góry i cofnij do tyłu. Do góry i cofnij do tyłu. I jeszcze raz do góry i cofnij do tyłu, tak żebyś poczuł, poczuła, kręgosłup ustawił się stabilnie jak antyczna kolumna. Zauważ, jak pracuje teraz twoje ciało, jaki jest teraz twój oddech. Zróbmy jeszcze parę głębszych wdechów i wydechów. Prześledź ścieżkę swojego oddechu. Spróbuj wyciszyć maksymalnie umysł i cieszyć się tą chwilą. Jeszcze spokojny wdech. Spokojny wydech. Jeżeli przy okazji zamknęłaś, zamknęłaś oczy, to pomalutku je otwórz, unieś głowę. I z kolejnym wdechem przyciągnij brodę do mostka, wydłuż tył szyi, wdech. Wydech, głowa na tył pleców. Wdech, broda do mostka. Wydech, głowa na tył pleców. Wdech, broda do mostka. Wydech, głowa na tył pleców. I z kolejnym wdechem przyciągnij brodę do mostka, wydłuż tył szyi. I pół łukiem przesuń brodę do prawego barku, wdech i wydech mięciutko do lewego. Wdech mięciutko do prawego. Wydech mięciutko do lewego. Takie pół łuki. Ruch księżycowy, jakbyśmy ruszali brodą po linii łuku księżyca. Jeszcze wdech. I z wdechem przynieś głowę na tył pleców. Mostek wypnij do przodu, łopatki ściągnij. I powtórzmy ten półłuk z głową na plecach, tak żeby przyjemnie porozciągać sobie, powyciągać ścięgna, przyczepy od barków do szyi, do czaszki.
Jeszcze wdech. I z wydechem wróćmy pomalutku do centrum. Ustaw głowę w jednej linii z kręgosłupem i przyciągnij prawe ucho do prawego barku. Wdech, wydech do lewego. Wdech do prawego, wydech do lewego. I z kolejnym wdechem przyciągnij prawe ucho do prawego barku i zostań. Zauważ, co się dzieje. Spróbuj położyć delikatnie, odłożyć lewą rękę w dół. Niech ona dociąży Twój bark. Rozciągamy szyję nie głową, lecz barkiem. Lewy bark opada troszeczkę niżej. Obserwuj, oddychaj. Czy czujesz to napięcie głębiej przy szyi, przy przyczepie yy, ścięgni do czaszki? Czy głębiej odczuwasz to napięcie w barku, w łopatkach? Nie oceniaj, tylko obserwuj. Jeszcze wdech. I z wydechem połóż sobie prawą rękę na głowie. Dłoń oddaje ciężar głowie. Troszeczkę mocniej manualnie wchodzimy w szyję. Zostańmy na pięć oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery. A na pięć unieś lewą rękę. Ściśnij pięść i pozataczaj koła piąsteczką. Tak by jeszcze sobie tutaj posterować mocniej, głębiej przyczepami. W jedną stronę, jeszcze w drugą stronę. Zatrzymaj i otwórz swoją dłoń. Palce do góry, wdech, wydech, palce w dół, palce do góry, wdech, wydech, palce w dół, palce do góry, wdech. A z wydechem uginasz łokieć, robisz rotację w barku, suniesz dłonią po plecach, dłoń otwarta na zewnątrz i brodę skieruj natomiast do prawej pachy. Dłoń przełóż głębiej, tak żeby ściągnąć czaszkę mocniej i zostajemy. Oddychasz. Długi oddech. Obserwuj, co się dzieje. Z każdym wydechem staraj się obserwować odpuszczenie napięcia. Wdech daje Ci energię, a wydech rozluźnia. Jeszcze pięć. Spokojna twarz, nie napinaj czoła. Cztery. Wzrok jest skupiony, rozluźniony. Trzy. Dwa. Jeden. Pomalutku uwolnij głowę najpierw, opuść dłoń, uwolnij bark i spójrz w prawo. Wyciągnij szczękę do centrum i w lewo wyciągnij szczękę.
I w prawo. I w lewo. I do centrum wróć. I teraz przyciągnijmy lewe ucho do lewego barku. Opuść prawą rękę, niech dłoń się dociąży. O, lekko bark prawy zsuwa się niżej. Zostajemy. I obserwuj, co się dzieje. Zostańmy na pięć oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery. A na pięć połóż swoją lewą rękę na głowie. Dłoń oddaje ciężar głowie. Nie ciągnij głowy. Naturalny ciężar. Poddajemy się grawitacji. Jeszcze cztery. Oddychaj świadomie, głęboko przez nos. Trzy. Spróbuj usłyszeć swój oddech. Dwa. Jeden. I z kolejnym wdechem unieś swoją prawą rękę, ściśnij pięść i pozataczaj koła piąsteczką. Spokojne ruchy. Obserwuj, co się dzieje. Jedną stronę, jeszcze w drugą stronę. I otwórz swoją dłoń, palce do góry, wdech, wydech, palce w dół, palce do góry, wdech, wydech, palce w dół, palce do góry, wdech, wydech, palce w dół, palce do góry, wdech, a z wydechem uginasz łokieć. Robisz rotację w barku, suniesz dłonią po plecach, a następnie przesuń swoją brodę do pachy i przenieś dłoń głębiej. I zostajemy. Odsłaniamy pięknie bark. Przyczepy. Wszystkie tutaj rotatory jeszcze fajnie są rozciągnione. Zostańmy na pięć, cztery, trzy, oddychaj. Poddawaj się tej pozycji. Dwa, jeden. Pomalutku uwolnij głowę najpierw, uwolnij barki i spójrz w prawo. Wydech w lewo i wdech w prawo. Wydech w lewo i wróć do centrum. Dobrze, następnie przesuń się, połóż, połącz ze sobą stopy. Pięty połączone, środki stóp połączone, pchnij stopy przed siebie, tak żebyś odnalazła, odnalazł kąt rozwarty w kolanach w pozycji Baddha Konasany, lecz tutaj wariant diamentu. Połóż dłonie na kolanach, otwórz klatkę piersiową, wdech i z wydechem lekko zaokrąglij plecy, podwiń kość ogonową, broda jest w dół.
Wydech. I z kolejnym wdechem otwierasz mostek, opadasz w dół, rolujesz kręgosłup. Wdech i wydech do tyłu. Wdech i miękki wydech. Ruch od czubka głowy do kości ogonowej. Na raz. Oddychaj. Dwa. Trzy. Cztery. A na pięć zaokrąglij plecy, trzymasz się za to zagolenie, rozluźnij szyję. I zostań. Te, twoje ciało stawa, stawia opór, tak jakbyś chciał, chciała się położyć na macie, lecz ręce ci na to nie pozwalają. Oddychaj. Maksymalnie zaokrąglij górne plecy. Zostańmy jeszcze na trzy, dwa, jeden. Wdech, mostek do góry i z wydechem pchnij mostek przed siebie. Złap za swoje palce stóp, zablokuj jej wdech i z wydechem skłon, miękko ściągnij się w dół, głowa jest luźna. Jesteś, oddychasz. Miękki, świadomy oddech. Na raz, dwa i trzy. Miękko wdech. Zroluj się do góry i unieś ręce. Z wydechem prawa ręka sięga do lewego uda, lewa ręka z tyłu, oparte są matę, dokręć się, zajrzyj za siebie. Unieś mostek, spokojna twarz. Oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech. Dłonie do góry, z wydechem zmieńmy kierunek. Wypchnij mostek i skręć. Zaglądasz za prawy bark. Jesteś. Oddychaj szeroko, szeroko. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech. Pomalutku do góry unieś ręce. Z wydechem złap za kolana, ściągnij kolana do środka i wyprostuj nogi. Wypchnij pięty. Wdech. Unieśmy ręce do góry, otwórz klatkę piersiową. Z wydechem pomalutku zacznij opadać w dół. Sięgaj, sięgaj dłońmi jak najdalej przed siebie, przed siebie, przed siebie. Aż położysz dłonie w najdalszym dla siebie miejscu i z wydechem skłon. Rozluźnij szyję. Rozciągamy nogi. Miękki oddech.
Często napięcia w szyi wynikają też z nierozciągniętych nóg. To jest jakby to kwestia powięzi, więc staraj się z wydechem opadać troszeczkę niżej. Dzięki temu, że rozciągniemy nogi, też puści Ci napięcie się w barkach, u podstawy czaszki. Jeszcze spokojne trzy oddechy. Dwa. Jeden. Pomalutku wdech, zroluj się do góry, unieś ręce, jeszcze otwórz klatkę piersiową. Wydech, broda do mostka, dłonie w dół. Ugnij kolana, połóż stopy na macie. Wdech, unieśmy ręce do góry i z wydechem świadomie zaokrąglij plecy i jak najwolniej na mocnym brzuchu połóż się na macie. Dłonie za głowę. Popraw swoje stopy, przyciągnij pięty bliżej do bioder, rozstaw z kolana na szerokość bioder i z kolejnym wdechem, zaokrąglając delikatnie dolny kręgosłup, unieś biodro do góry, wdech, aż dojdziesz do szczytów barków i wydech miękko w dół. Wdech do góry, wydech miękko w dół. I wdech, wydech. I wdech, wydech. Ostatni raz wdech, unieś biodra do góry. I z wydechem mięciutko biodra opadają w dół. Rozstaw teraz stopy troszeczkę szerzej, na krawędziach maty. Rozstaw ręce na szerokość barków. I tutaj kolana w prawo, twarz w lewo, dociąż biodra do centrum. Kolana w lewo, twarz w prawo, do centrum. Tutaj rozciągniemy i trochę sobie manualnie rozluźnimy podstawę czaszki. Miękki oddech na raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pomalutku wróć do centrum. Przyciągnij uda do brzucha, skrzyżuj swoje golenie. Złap za kolana lub za stopy i taką porządną kołyską bujnij się i usiądź. Usiądź, wyprostuj się, wdech. Unieśmy ręce do góry, spójrz na dłonie. Wydech, broda do mostka, prawa ręka opada na dół. Uginasz łokieć i wyciągasz lewą rękę do boku. Spójrz na dłoń, wdech. I wydech, odłóż na lewą stronę. Prawa ręka do boku, wdech. I wydech, odłóż. I raz.
Dwa, trzy, cztery, a na pięć wyciągnij lewą rękę do prawego boku, spójrz na dłoń. Zostań. Upewnij się, że się nie zapadasz, nie zaokrąglasz pleców. Staraj się dokręcić. Nos do sufitu, oddychasz. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć odłóż dłoń i wyciągnij prawą rękę do boku. No to ten sam ruch, czyli dokręcasz lekko klatkę piersiową i opadasz. Biodra są ciężkie. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wróć do centrum. Rozstaw ramiona szeroko, wdech i z wydechem połącz ze sobą dłonie, dłonie w koszyczek, palce dłoni razem, broda do mostka, rozluźnij szyję i lekko unieś koszyczek do góry, tak żebyś poczuł, poczuła, że łopatki wbijają ci się w plecy. Oddech. Świadomy, miękki, długi. Jeszcze raz. Jeszcze głębszy wdech. Wydech. Pięć. Wypychaj mostek. Cztery. Głowa luźna, broda lekko w dół. Wzrok również jest zawieszony. Trzy. Dwa. Jeden. Luz. Rozluźnij barki. I teraz złap za swoją prawą kostkę. Połóż swoją prawą kostkę tuż nad lewą. To pokażę Ci, w jaki to sposób może wyglądać. Albo połóż sobie kostkę nad kostkę. Jeżeli masz większą mobilność w biodrach, możesz przestawić swoją stopę na przestrzeń nawet tutaj na wysokości kolana. To nie jest pozycja lotosu, więc tej pięty nie przyciągaj do pachwin. Ona chce być albo na kostce, albo na łydce, najwyżej na wysokości kolana. Jak już tutaj jesteś, to wdech. Unieś ręce do góry. Z wydechem uginamy prawy łokieć. Prawa ręka ląduje na plec. Lewa ręk, lewą rękę połóż sobie na łokciu, broda w dół i oddychaj. Miękki, świadomy oddech. Jeszcze trzy, dwa, Na jeden. Dłoń, która była na plecach, niech zostanie przełożona na łokieć. Złap za oba łokcie i lekko otwórz prawą część swojego ciała do centrum. I lewą część swojego ciała do centrum. I jeszcze raz prawą stronę swojego ciała do centrum i lewą część swojego ciała do centrum. Wdech, dłonie do góry, spójrz na dłonie. Wydech. Złap za łydkę, kostkę, odłóż stopę i zamieńmy stronę. Czyli druga noga u mnie lewa, niech zostanie przełożona. Wdech, unieś ręce do góry. Z wydechem uginasz lewy łokieć, dłoń na plecy, prawa ręka na łokieć i ściągasz dłoń w dół. Zostajesz broda w dół i oddychasz. Otwórzmy pach, otwórzmy bark. Rozciągnijmy tutaj jeszcze przestrzeń. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przełóż swoją dłoń na łokieć, trzymamy za oba łokcie i otwórz lewą partię swojego ciała do centrum i prawą stronę do centrum i lewą wdech, wydech i prawą wdech, wydech, wdech, dłonie do góry, spójrzmy na dłonie, wydech, broda do mostka, złap za łydkę, odłóż swoją stopę, zostaw nogi skrzyżowane. Przenieś dłonie przed siebie, wyciągnij mostek, wdech i z wydechem niech twoje dłonie powędrują maksymalnie do przodu i z wydechem skłon. Możesz zostać tutaj z głową luźną. Jeżeli czujesz jakiekolwiek napięcie, użyj kostki. Połóż kostkę przed sobą i oprzyj czoło, wyciągnij dłonie. Oddychasz, rozluźnij barki. Jeszcze pięć mięciutkich oddechów, wdechów i wydechów. Na raz, dwa, trzy, puść barki, cztery i pięć. Połóż dłonie na matę. Odepchnij się, przejdź do pionu. Jeżeli używałaś kostkę, to odłóż kostkę na bok. I teraz skrzyżuj swoje ręce. Niech twoje dłonie tutaj przedramiona się skrzyżują. I dłonie na boki. Wdech i z wydechem skłon. Głowa jest luźna. Oddychasz, rozluźnij szyję.
Jeszcze mięciutki wdech. Poczuj oddech na plecach. Rozszerzaj łopatki, wydech. I z kolejnym wdechem wróć łokciem do środka, wróć do pionu i zmień skrzyżowanie nóg, jakby biodra nam się nie spięły. Ustaw przedramiona równolegle i zmień to ustawienie, tak żebyśmy mieli pewność, że zmieniliśmy stronę. I dłonie na boki, wdech i z wydechem skłon, głowa luźno. Jeszcze świadomy wdech, rozluźnij barki, rozluźnij przestrzeń między łopatkami. Wydech. I z kolejnym wdechem wróć łokciem do środka, wróć do pionu i z wydechem przekręć się delikatnie na prawo. Skręć tułów i twoje dłonie niech wędrują prawo do prawej nogi, rozluźnij szyję, wyciągasz, wyciągasz bok. Głowa jest luźna, biodra są ciężkie. Miękki wdech. Wydech, wróć do centrum i z centrum przejdźmy nad lewe udo. Prawa ręka sięga dalej, głowa jest luźną. Jeszcze wdech, świadomy wydech. Wróćmy do centrum. Z centrum odepchnij się od maty, wydłuż kręgosłup, połóż dłonie na udach, odepchnij się, broda w dół i zauważ, co się stało. Jak się czujesz? Jak czują się twoje barki? Wyciągnij podstawę swojej czaszki do sufitu, cofnij do tyłu. Zrób świadomy wdech, wydech. Z kolejnym wdechem połóż dłonie na masę, przyciągnij do serca. Jeszcze tu świadomy wdech, wydech. I z kolejnym wdechem malutku odłóż dłonie. To jest ta część, w której możesz, jeżeli czujesz potrzebę, możesz zostać dłużej w medytacji lub połóż się do śawasany i zostaj w niej tak długo, jak potrzebujesz. Dziękuję Ci za wspólną praktykę i do zobaczenia.